Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mam dla Was zestaw sylwestrowy, zestaw Shock od firmy Piromax P X Z dwieście sześć. Tak to się owy zestawik prezentuje i za taki duży zestaw trzeba zapłacić około siedemdziesiąt złotych. Jest to na chwilę obecną najdroższy zestaw, jaki będę testował na moim kanale. A więc zabieramy się za unboxing owego zestawiku. Na pierwszy rzut oka trzeba przyznać, że zestaw dość fajnie i ciekawie wygląda. W szczególności te pierdółki na dole. Dobra, lecimy z unboxingiem. Mamy pięć dużych rakiet Shock. Ile taka jedna rakietka posiada? trzydzieści jeden przecinek dziewięć, prawie trzydzieści dwa gramy mieszanki, czyli naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo, no ale duży zestaw, duża cena, no to i dobre rakiety. E, tak, wszystkie mają. Patrzę tylko, czy jakieś różne efekty, czy coś w tym stylu, ale nic takiego nie widzę. Jest tylko czterysta jeden, czterysta dwa, czyli cztery tysiące jeden, cztery tysiące dwa, a rakieta cztery tysiące dwa, ale nie widzę tutaj efektów, chyba że te efekty to... Nie, to są tylko takie ozdoby. Więc o efektach się dowiemy podczas strzelania. I tak oto się prezentuje pięć dużych rakiet w porównaniu do dłoni. Tak to wygląda. Duży plus oczywiście za zabezpieczenie lądu, żeby przez przypadek ktoś nie podpalił, a zarazem ląd nie zamógł, jeśli na przykład pada deszcz. Taki pionek, cypelek zabezpieczający. Teraz mamy cztery małe rakietki. Myślałem, że one są jakieś przypalone, a to taki efekcik jest na nich, na środku. Widzicie? Myślałem, że taki jest przykurzone. Jedna taka rakietka posiada piętnaście i pół grama mieszaneczki, czyli całkiem sporo. Małe rakietki. Tak to wygląda w porównaniu do dużej rakiety. Są naprawdę duże, te są malutkie. Lecimy dalej, czyli mamy dziewięć rakiet. Jedną rakietę dużą, jedną rakietę małą odkładam sobie.
Bo kiedyś w przyszłości będę chciał nagrać może niewielki test rakiet, ale ogólnie tak, taki teścik od najmniejszej rakietki do największej rakietki będziemy sobie odpalać, bo testem to ciężko jest nazwać, bo jeśli mamy taką rakietę na przykład firmy Piromax, a taką samą rakietę firmy Keller, którą już kiedyś testowałem, to zdecydowanie wygra ta rakieta, bo Kellera miała bodajże niecałe dwadzieścia gram i wybuchła. A to przypuszczam, że może konkretnie walnąć. A więc lecimy dalej. Więc w przyszłości nie nagram wielkiego testu rakiet, tylko może to będzie odpalanie dużej ilości rakiet. I teraz tak, zaczniemy od czegoś, co jest na samym końcu. Diabełki. Mamy po rusku napisane. Brihansze, nie wiem, nie znam się na rosyjskim. Ale no trzeba przyznać, że fajny design, fajny, fajny wygląd. A jak, są cebulki. Jak to by był zestaw bez cebularzy? Cebulki na propsie. Nie będę nimi rzucał, bo jeszcze wybuchną. Teraz mamy Opa Santos? Opa Santos? Opa Sonos? Jakiś tam. Nie wiem, co to jest w ogóle. Petardy w każdym razie. Ech, wróciłem niedawno z siłowni, jestem zakręcony i znów nie mam sikora. Kiedy ja to się nauczę, żeby zabierać nożyk ze sobą. Cztery petardy. Wyglądają jak eksplozyw chyba cztery. Nie testowałem jeszcze eksplozywów czwórek. Tylko cztery petardy, ale dość ciężkie. I powiem wam, że jedna taka petardka posiada tylko zero przecinek pięćdziesiąt siedem gram mieszanki, czyli słabo. Dobra, lecę po sikora. Mam jakiegoś sikora. Kobicie z kuchni zabrałem, żeby nie było. Teraz mamy Achtung stroboskop. Ale pudełeczko lekkie. I zobaczmy, co tam jest. No, takie duże opakowanie, ale w środku bez e, szaleństwa. Mamy takie stroboskopiki. Bez szaleństwa. To powiem wam, w impulsie lepiej to wyglądało w zestawie. Teraz mamy trzaskające kulki. No, takie ruskie cukierasy też bez szaleństwa. Opakowanie. No, z zewnątrz opakowanie fajnie wygląda. To trzeba przyznać, że fajnie. Teraz mamy trzaskające kulki. Część drugą chyba. Nie, dalej to samo.
Czyli na chwilę obecną powiem Wam, że zestaw Impuls, jeśli chodzi o te pierdółki, był zdecydowanie lepszy. I mamy dwa motylki. Jeśli tutaj chodzi o pierdółki, to pierdółek jest bardzo mało. Duże opakowanie, ale w środku niestety licho. No jedyna nadzieja w tym zestawie to, że te rakiety naprawdę zrobią wielkie wow. A więc nic innego mi nie pozostaje, jak zapraszam do oglądania. A zarazem jeszcze chciałem podziękować firmie Piromax za podesłanie mi tego zestawiku. A więc lecimy z tematem. Test na wodzie. No bez szaleństwa. Ogólne wrażenie w miarę głośno. A teraz test na garnku. Bez szaleństwa. A więc zaczynamy najpierw od malutkich, cieniutkich rakietek. No, rakietka w miarę. Lecimy z kolejną. O, to miała złotą parę. A tą rakietkę nagram na trybie automatycznym na lustrzance, a nie na trybie fajerwerków. I zobaczymy, czy jest różnica. Lecimy teraz z dużą rakietą. Tryb automatyczny. Dalej do testów, czy jest różnica. Wow! No zdecydowanie. I muszę przyznać, że kamera nagrywa dłużej efekty. Kolejna duża, tryb fajerwerki. Ale słuchać piękne echo, jak się roznosi. Tryb fajerwerki sześćdziesiąt F P S ów na sekundę. Im więcej F P S ów na sekundę, tym więcej światła potrzeba.
Ale nie widzę znacząco jakoś różnicy. I lecimy z ostatnią rakietą. Ten odcinek to bardziej będzie taki testowy. Jak idealnie nagrywać lustrzankę. No, w miarę, w miarę. Teraz lecimy z motylkiem. Uuu. Nie miał chłopaczyna siły się wzbić w powietrze, a położyłem go dobrą stroną. To lecimy z kolejnym motylkiem. O! I poleciał siną dal, pierdzielony. Dobrze, że nie w moją stronę. Lecimy teraz z trzaskającymi kuleczkami. Od razu wszystkie naraz podpalimy. O! W miarę fajne te kuleczki. Lecimy z drugą porcją trzaskających kulek. Wow! Fajne takie pierdółki. Lecimy teraz ze stroboskopikami. Stroboskopy. Najpierw jedna dla przykładu. Mój śmietnik, który zabieram ze sobą. I koniec. No to lecimy teraz. Zmasowany atak stroboskopów. Chyba gaz... Nie, no gaz mam w zapalnicy, co jest? Ale lipa. Może się zapalą. No w miarę, w miarę te stroboskopiki i wszystkie się pospalały.
Nadszedł czas na króciutkie podsumowanie owego zestawu Shock od Piromaxa. Mianowicie cena siedemdziesiąt złotych za zestaw składający się z trzydziestu sześciu elementów jest ceną dość wysoką. I powiem Wam szczerze, że jakoś mnie za bardzo ten zestawik nie poruszył. Prawdziwy szok, ale chyba cenowy.
Jeśli chodzi o te pierdółki, no to powiem Wam szczerze, że te pierdółki na mnie jakiegoś większego wrażenia nie wywarły. Jeśli chodzi o rakietki, no to rakiety też bez szaleństwa, chociaż podczas nagrywania tych rakiet pobawiłem się trybami na lustrzance i można zobaczyć różnicę między trybem od fajerwerek a trybem automatycznym. Na trybie automatycznym lustrzanka nie łapała dobrze ostrości, a różnicę między trzydziestoma a sześćdziesięcioma F P S-ami na sekundę, chyba kot siedział na parapecie, e, także nie zrobiło jakiejś większej różnicy. Moja ocena dla tego zestawiku jest to trzy z malutkim plusem. Dobija miażdżące, miażdżąca jest cena dla tego zestawu, bo zestaw gdyby kosztował zdecydowanie mniej, mógłby być fajny, ale cena naprawdę niższy ten zestaw. Więc to ocena naprawdę trzy z małym plusem. Oczywiście to jest moja subiektywna ocena, możecie się z nią zgodzić lub też nie. Napiszcie mi w komentarzu, jaką wy byście mu dali ocenę, czy w przyszłości zakupicie taki zestawik, czy może go mieliście. Jeszcze raz gorące podziękowania dla firmy Piromax za podesłanie mi owego zestawiku do testów. Trzymajcie się ciepło, na razie.